Lider, czyli Lech, przegrywa. Wicelider, czyli Jagiellonia, przegrywa. Trzeci w tabeli Raków też przegrywa. No i czwarta Legia również przegrywa. Wow, ta kolejka to jedna wielka niespodzianka. Cześć, ja nazywam się Krzysztof Sendecki, a to są top momenty 20. serii gier PKO Bank Polski Ekstraklasy. Tu zobaczycie wszystkie gole i najlepsze akcje. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, kliknijcie teraz, bo potem możecie zapomnieć. Tak, jesteście na jedynym oficjalnym kanale Ekstraklasy na YouTubie. Przegląd weekendu zaczynamy od wizyty w Mielcu, gdzie na mecz z broniącą się przed spadkiem Stalą przyjechał mistrz Polski Jagiellonia Białystok. Ale uwaga, mimo że Jaga jest faworytem, to warto pamiętać, że nigdy w Ekstraklasie ze Stalą w Mielcu nie wygrała. A Afimico Pululu postanowił powalczyć z tą statystyką i z Bertem Esselinkiem. Pululu wychodzi sam na sam z Jakubem Mądrzykiem, daje gościom prowadzenie. To siódmy gol reprezentanta Angoli w tym sezonie. Sędzia w tej sytuacji faulu się nie dopatrzył, Jagiellonia od 14 minuty prowadzi, zgodnie z planem. Ale Stal rusza do ataków. Krykun do Dadoka, ten do Szkurina, Ilja Szkurin nie broni Sławomir Abramowicz, ale Szkurin dogrywa piłkę do Dadoka i mamy wyrównanie. Robert Dadok już w 22 minucie odpowiada Jadze. Zaiste błyskawiczna odpowiedź gospodarzy, a co ciekawe, w kolejnych minutach to ciągle Stal ma przewagę. Jagiellonia zepchnięta do głębokiej defensywy, Perychanola strzela, piłka zatrzymana ręką przez Duszana Stojinowicza. Rzut karny dla ekipy z województwa podkarpackiego. Z 11 metrów nie myli się Piotr Wlazło. Stal niespodziewanie, ale zasłużenie prowadzi z mistrzami Polski 2-1. Wlazło, swoją drogą były piłkarz Jagi, już po raz piąty w obecnych rozgrywkach wykorzystuje rzut karny. Pod koniec pierwszej połowy rzutu karnego domagają się goście, ale sędzia Marcin Szczerbowicz nakazuje grać dalej. Po przerwie akcja Pululu. Powinna być asysta, powinien być gol, powinno być wyrównanie, ale Jesus Imaz fatalnie pudłuje. To już 84. minuta, piłka wrzucona w pole karne, Pululu, tylko słupek, Diaby Fadiga pudłuje. Nie ma Jagiellonia zbyt wielu dobrych okazji w drugiej połowie, ale te, które stworzyła, powinny zamienić się na bramkę, przynajmniej wyrównującą. Tak się nie stało i na inaugurację 20. serii gier mamy niespodziankę. Stal wygrywa z Jagiellonią 2-1 i nieco odskakuje od strefy spadkowej. Setny mecz pomiędzy Pogonią Szczecin a Górnikiem Zabrze w Ekstraklasie. Jesteśmy w Szczecinie. Gospodarze znakomicie rozpoczynają ten mecz. Uderza Rafał Kurzawa, Michał Szromnik odbija piłkę przed siebie, a Fredrik Ulvestad pakuje ją do bramki. Już w 8. minucie portowcy świętują. W dużo gorszym nastroju na trybunach chory Lukas Podolski. Jak Pogoń kapitalnie zaczęła pierwszą połowę, tak zaczyna też drugą. Błąd Dominika Szali, a z takiego prezentu nie może nie skorzystać Kamil Grosicki. Grosik podwyższa na 2-0.
Kolejna akcja Kamila Grosickiego, turbo już odpalone, Grosik jest w polu karnym, Grosicki 3-0. Dublet najlepszego piłkarza poprzedniego sezonu w Ekstraklasie. Były reprezentant Polski ma już 5 trafień w tym sezonie. Między innymi dzięki jego cudownej grze Pogoń Szczecin nadspodziewanie łatwo rozbija Górnika Zabrze 3-0. Niepocieszony trener gości Jan Urban także dlatego, że w końcówce kontuzji nabawił się Erik Janża, a więc kapitan, jeden z najważniejszych piłkarzy Górnika. Dzięki zwycięstwu portowcy wyprzedzają Zabrzan w tabeli. Sobotę w 20. kolejce zaczynamy od starcia drużyn walczących o utrzymanie. Radomiak Radom podejmuje wicemistrzów Polski, ale też ostatni zespół w tabeli, a więc Śląsk Wrocław. Paulo Henrique fauluje w polu karnym Piotra Samca-Talara i pan Piotr Lasyk dyktuje rzut karny dla gości. Z 11 metrów gola strzela Petr Schwarz w 10. minucie, 1-0 dla Śląska. Przez kolejne minuty Radomiak stara się atakować, efekty tego są różne. Jedno się nie zmienia aż do 94 minuty. Śląsk skupiony niemal wyłącznie na defensywie, skutecznie się broni, może nawet podwyższyć, ale po tej kontrze Piotr Samiec-Talar świetnie zatrzymany, blokuje go Steve Kingue. No i to już ta wspomniana 94 minuta. Wtedy piłka z autu wrzuca Jan Grzesik, dochodzi do niej Michał Kaput. Kaput, tak, 1-1. Gol wyrównujący w 94 minucie. Gol rezerwowego w doliczonym czasie gry zapewnia Radomiakowi 1 punkt. Śląsk wciąż tylko z jedną wygraną w sezonie znów nie jest w stanie zdobyć 3 punktów, a w Radomiu radość. Ten punkcik wywalczony w końcówce sprawia, że przynajmniej na razie Radomiak nie spadnie do strefy spadkowej. Śląsk oczywiście cały czas zamyka ligową tabelę. Raków Częstochowa może wrócić na drugie miejsce w tabeli. Rywalem piłkarzy trenera Marka Papszuna bardzo dobrze spisujący się Beniaminek GKS Katowice. A jak dobrze spisuje się Gieksa, no to widzimy w 19 minucie. Doskonałe podanie Marcina Wasielewskiego, Sebastian Bergier mija Kacpra Trelowskiego, ale ląduje tuż przy linii końcowej. Zawraca, decyduje się na strzał i co? I piłka w bramce! Jakim cudem zmieścił ją Bergier przy słupku? To już piąty gol Sebastiana Bergiera w sezonie. Niespodziewanie to goście obejmują prowadzenie w Częstochowie. I do przerwy nic więcej ciekawego na murawie się nie dzieje, za to w drugiej połowie Raków rusza do ataku. Błąd popełnia Dawid Kudła, piłkę dostaje Władysław Koczergin, podaje do Iwiego Lopeza, Hiszpan doprowadza do remisu. Ivi Lopez takich okazji nie marnuje, to jego piąte trafienie w rozgrywkach. Ale jeżeli ktoś myślał, że sytuacja już opanowana, że teraz to Raków pójdzie po 3 punkty, to nie. Katowiczanie mają inne plany. Borja Galan faulowany przez Stiliana Plavsicza. Po analizie VAR pan Wojciech Myć wskazuje na 11 metr. Arkadiusz Jędrych? Nie, ależ parada Kacpra Trelowskiego. Rzut karny obroniony w pięknym stylu. Wciąż 1-1.
Zmarnowana jedenastka, Gieksie nie podcina jednak skrzydeł. Mateusz Kowalczyk, Kowalczyk do Bergiera, ten oddaje piłkę z powrotem, Kowalczyk 2-1 dla GKS-u Katowice. Co za akcja Mateusza Kowalczyka, ależ dał się ograć Gustav Berggren. A Sebastian Bergier ma w tym spotkaniu już gola i asystę. Do samego końca Raków próbuje odrobić straty, tu uderzenie Jesusa Diaza broni Kudła. A tu bramkarz przyjezdnych zatrzymuje strzał Władysława Koczergina. Swoją drogą Raków domaga się w tej sytuacji odgwizdania faulu i rzutu karnego. A w tej ręki i też rzutu karnego. Gwizdek sędziego jednak milczy. Jeszcze Sebastian Milewski marnuje szansę na podwyższenie wyniku, przegrywając pojedynek z Trelowskim. A i Bartosz Nowak strzela z rzutu wolnego zza połowy. No uderzenie na miarę Super Bowl z minionej nocy, ale ten gol nieuznany, bo Nowak o kilka ładnych metrów przesunął miejsce, z którego wykonywał stały fragment gry. Sędzia nakazał jego powtórzenie. Ostatecznie kolejna niespodzianka w tej kolejce. Raków Częstochowa przegrywa z GKS-em Katowice 1-2. Raków pozostaje na trzeciej pozycji. Gieksa wyprzedza w tabeli Motor Lublin i teraz jest najwyżej z trójki Beniaminków. Legia Warszawa przyjechała do Gliwic na mecz z Piastem. Legia już z nowym bramkarzem, ale doskonale znanym z występów w Rakowie. To Vladan Kovačević. Bośniak staje między słupkami po zaledwie jednym treningu z drużyną. I w pierwszych minutach nie ma zbyt wiele pracy, jego koledzy starają się jak mogą, ale Marc Gual nie trafia w piłkę, a Kacper Chodyna nie znajduje piłce drogi do bramki. Mijają kolejne minuty, a akcji Legii coraz mniej. Za to Michał Chrapek z rzutu wolnego wrzuca piłkę na głowę Tomasza Huka, broni Kovačević, ale w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie jest Jorge Felix. Piast Gliwice od 40. minuty prowadzi z Legią 1-0. Zanosi się na kolejną niespodziankę w 20. serii gier. Po przerwie Kovačević może pokazać swoje umiejętności przy strzale Miguela Munoza, ale bohaterem meczu zostaje bramkarz Piasta, František Plach. Fantastycznie i szczęśliwie obronione uderzenie Steve'a Kapuadiego. Co tu się wydarzyło? Chwilę później znów Kapuadi i znów genialna parada Placha. Wow, golkiper Piasta ratuje swoją drużynę. Do trzech razy sztuka, nic z tych rzeczy, strzał Jurgena Elitima także obroniony przez bramkarza gospodarzy. Brawa dla Franciszka Placha. Po tej trwającej 3 minuty nawałnicy Legia nie jest już nic w stanie z siebie wykrzesać i podobnie jak Jagiellonia oraz Raków niespodziewanie przegrywa w Gliwicach z Piastem 0-1.
Niedzielne popołudnie spędzamy w Kielcach. Korona, która plasuje się w strefie spadkowej, mierzy się z rewelacyjnym Beniaminkiem, Motorem Lublin. To gospodarze lepiej zaczynają ten mecz. Bardzo aktywny jest Mariusz Fornalczyk, ale Kacper Rosa albo dobrze interweniuje, albo ma trochę szczęścia, jak przy tym strzale Martina Remacle piłka zatrzymuje się na słupku. Do przerwy bez goli. W 71. minucie strzał Miłosza Trojaka i pytanie, czy tu nie było zagrania piłki ręką. Zdaniem sędziego Tomasza Kwiatkowskiego nie, gramy dalej. Chwilę później znów zamieszanie w polu karnym Motoru, tym razem analiza VAR i decyzja. Był faul bramkarza Lublinian Kacpra Rosy, rzut karny dla Korony. Pedro Nuno wykonuje jedenastkę w stylu Roberta Lewandowskiego i trafia do siatki. Kielce świętują, ale czy Nuno tutaj się nie zatrzymał? Sędzia orzeka, że wszystko było zgodnie z przepisami. Korona Kielce prowadzi. Trener Jacek Zieliński zadowolony. Dopiero przegrywając 0-1, Motor tak na serio rusza do ataku. Samuel Mraz ładnie składa się do strzału, ale trafia tylko w poprzeczkę. Ależ to byłby gol, ale nie ma. Mimo że w ostatnich minutach goście ostrzeliwują bramkę Rafała Mamli, to trafić do niej nie potrafią. Korona Kielce pokonuje Motor Lublin 1-0 i wydostaje się ze strefy spadkowej. W Łodzi Widzew Cracovia. Po kwadransie gry piłka do Saida Hamulicza. Dawid Olafsson próbuje interweniować, ale tak pechowo, że pokonuje własnego bramkarza. Sebastian Madejski nie zdążył, Widzew świętuje. Jednak dosłownie chwilę później Benjamin Czelman faulowany przez Marka Hanouszka i to już piąty rzut karny podyktowany w tej kolejce. Natychmiastowa odpowiedź Pasów, bo sam poszkodowany trafia do siatki z 11 metrów. To 12. gol Czelmana w tym sezonie. Cracovia może wygrać ten mecz, ale Jakub Jugas trafia w poprzeczkę. Pasy w drugiej połowie jeszcze kilka razy zagrażają bramce Rafała Gikiewicza, ale kończy się podziałem punktów. Widzew Cracovia 1-1. W niedzielny wieczór w Gdańsku na meczu z będącą w strefie spadkowej Lechią stawia się lider tabeli Lech Poznań. Kolejorz może powiększyć przewagę nad rywalami, bo przecież i Jagiellonia, i Raków, i Legia w ten weekend bez punktów. Zaczyna się jednak szokująco, bo najpierw Lechia omal nie wjeżdża do bramki Lecha, ostatecznie poprzeczka, ale i tak był spalony Maksyma Chłania. Natomiast chwilę później już w 14. minucie drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę otrzymuje Alex Douglas. Lech niemal cały mecz musi grać w osłabieniu. Jesienią w podobnej sytuacji Kolejorz był totalnie bezradny w starciu z Puszczą Niepołomice. Teraz podobnie, teoretycznie słabszy rywal, ale grający 11 na 10 dyktuje warunki. Lechia atakuje, a w bramce gości dwoi się i troi Bartosz Mrozek. Jak Mrozek nie daje rady, to Bogdan Wiunyk obija słupek, a Tomasz Bobczek nie trafia do bramki w takiej sytuacji. Kolejorz oszukuje przeznaczenie, ale w 44. minucie gospodarze wreszcie się cieszą. Tomasz Bobczek i 1-0 dla Lechii Gdańsk. Niebywałe, czyżby Lech też miał przegrać w tej kolejce?
Do przerwy przegrywa. Po wznowieniu gry Lechia znów ostrzeliwuje bramkę Mrozka, ale golkiper Lecha jako jedyny w zespole lidera tabeli zasługuje na pochwały. Ekipa z Poznania nie ma argumentów, nie potrafi stworzyć sobie sytuacji podbramkowych. Najbliżej strzelenia gola jest Mikael Ishak, jak to nie wpadło! Cały czas 1-0 dla Beniaminka. I ten niezwykle wspaniały dla siebie rezultat Lechia Gdańsk dowozi do końca. Totalnie niespodziewane rzeczy wydarzyły się w 20. kolejce. Swoje mecze przegrały cztery najlepsze drużyny, w tym lider Lech Poznań, który ulega w Gdańsku Lechii 0-1. Lechia ma już tylko punkt straty do bezpiecznego miejsca. Weekend zamyka poniedziałkowe spotkanie Puszczy Niepołomice z Zagłębiem Lubin. To ostatni mecz Puszczy na stadionie Cracovii. Następne spotkanie u siebie Puszcza zagra naprawdę u siebie w Niepołomicach. W pierwszej połowie dzieje się bardzo dużo, już w czwartej minucie akcja Zagłębia. Marek Mróz uderza w spojenie słupka z poprzeczką. Chwilę później, w 11 minucie, to Puszcza jest o centymetry od zdobycia bramki, chociaż byłaby to bramka samobójcza Miedziowych. Znowu poprzeczka. To już 42 minuta, Dawid Kurminowski trafia w poprzeczkę. Niesamowite. Tuż przed końcem pierwszej połowy kibice doczekali się jednak gola do siatki, piłkę pakuje Michalis Kosidis i to Puszcza obejmuje prowadzenie. Zaraz po przerwie mamy jednak wyrównanie. Dawid Kurminowski dobija to uderzenie, strzela gola. Sędzia długo sprawdza, czy nie było spalonego, ale nie, wszystko zgodnie z przepisami. Na tablicy wyników już 1-1. W 56 minucie kolejna akcja Zagłębia, kolejny strzał i znowu dobija Dawid Kurminowski, ale mecz napastnika Miedziowych ma dublet. W Krakowie zdobywa więcej bramek niż we wszystkich dotychczasowych meczach sezonu. Zagłębie Lubin wygrywa na wyjeździe z Puszczą Niepołomice 2-1, a to oznacza, że Miedziowi opuszczają strefę spadkową, a spada do niej Puszcza Niepołomice. W tabeli PKO Bank Polski Ekstraklasy w czołówce bez zmian, bo wszyscy przegrali swoje mecze, a więc ciągle prowadzi Lech przed Jagiellonią, Rakowem i Legią, z którą zrównały się Cracovia oraz Pogoń. Ze strefy spadkowej wydostała się Korona Kielce, a spadła do niej Puszcza Niepołomice. Znakomity start na wiosnę notuje Lechia Gdańsk, ostatni niezmiennie Śląsk Wrocław. 21. kolejka zacznie się w piątek od meczu Cracovii z Koroną, ale potem hitowe spotkanie Lecha Poznań z Rakowem Częstochowa. W sobotę Śląsk gra z Widzewem, Górnik z Radomiakiem, a Legia z Puszczą. W niedzielę Stal Pogoń, derby GKS Katowice Piast, a także Jagiellonia Motor. Zagłębie Lechia w poniedziałek, wtedy też kolejne top momenty. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.